Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zagrajmy razem w FIFA jedenaście. Jest ze mną?
Kiedyś kopytko, teraz Mefiusz.
O, dokładnie. E, teraz będziecie lepiej słyszeć Kopytka, ponieważ zakupił mikrofon.
No, teraz...
Dostał wypłatę.
Mhm.
<laughs>
Cała wypłata poszła na mikrofon.
No, no, <laughs> dokładnie. Taki, sto-, rozumiem, ten studyjny, taki stojący.
No, no, no i wiesz, taka gąbka jeszcze jest na ścianach, nie? Wyciszająca.
A, no tak. Tylko że jak pierniesz, to będzie, będzie słychać.
No, oczywiście.
No. Ja gram Australią, Kopytko gra Portugalią. Także zobaczymy, jak to będzie.
Dawno nie grałem.
No, Kopytko dawno nie grał.
Już się usprawiedliwiam.
<laughs> Ein Ronaldo. Kurde, no. Ja... No. Zapomniałem cholera jasna ustawić na ten. Eee, przemienić rozdzielczość, bo normalnie zawsze gram na Full H D, a zapomniałem przemienić rozdzielczość no właśnie na tą H D tysiąc dwieście osiemdziesiąt i teraz gra nagrywam na Full H D.
Mhm. No, no to piękna akcja. No nie!
Tak. Kurde no, zabrakło tam.
Zaskoczyłem.
No, trochę.
Oj, nie, to... Jak to leży Ronaldo, to masz wpierdol.
<laughs>
To nie Ronaldo, dobra.
Dobra, ojej, oj. Ło. Dobrze.
Shit.
Cyk, oj. No świetnie, świetnie.
O Jezus.
<laughs> Słyszałeś o ten, to znaczy czytałeś o tej Fifie, mm, UEFA Euro?
No, czytałem, czytałem.
Kurde, daj spokój, no żeby gra działała, trzeba mieć FIFA dwanaście, no proszę cię.
Jezus Maria.
<laughs>
Ale to jest bez sensu, to powinno być nie jako jakiś dodatek, tylko yy, bezpośrednia gra, nie? Taki...
No dokładnie, ale powiem ci, żad-, przecież żadna FIFA do tej pory nie wymagała podstawki.
No. Nawet jak wypuszczali tą, yy, nie pamiętam jaką, też były na mistrzostwa jakieś.
No.
To chyba yy, w dwa tysiące ósmym roku, no to, to była osobna gra, nie?
Mhm.
A to jest, wiesz, yy, wyłudzenie kasy, nie? Bo nie po...
Dokładnie, ale dla mnie to jest bez sensu, bo ch-, po-, na przykład mi się nie podoba, bo po prostu bez sensu na przykład mi kupować FIFA dwanaście, e, jak ja chcę na przykład e-, euro, no i co, muszę kupić dwie gry, no proszę cię.
No. Totalny bezsens, wyłudzenie kasy na siłę już.
No, jak zwykle zresztą.
Co jaja robi.
O.
Kurde, no.
Pobawiłem się w bramkarza obrońcą.
<laughs> Ło.
Fauluj, skurwiel.
O, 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 o. A z tego co... O właśnie, ja już się nie mogę doczekać dwudziestego siódmego kwietnia, nie wiem jak ty, wiesz co będzie?
Oj, chyba jestem w plecy trochę.
Yy, pojedynek Najman i hardkorowy koksu w M M A.
Proszę cię, proszę cię.
<laughs> No dokładnie, kurde, nie mogę.
To będzie, to będzie kabaret, a nie walka.
O. On go,
Najman zwykle zaczyna napierdalać, sam sobie złamie piszczel.
on go, przecież on go tam zabije.
Kto kogo?
No hardkorowy koksu.
No, no, no.
No przecież nie Najman koksa.
No wiesz, to by było coś pięknego, nie?
<laughs>
A żebym dał.
Ale bym, ale bym się śmiał jakby ten... E, jakby z Najman zaczął go jakoś tak dusić, że koksu by po prostu się poddał.
Wiesz, y, trzeba mieć dosyć szeroki obwód rąk, żeby go złapać jakoś, nie?
No. A widziałeś ten filmik z Najmanem, co...
Poko-
Tfu, nie z Najmanem, z hardkorowym koksem, co koksu pokazała, jak mu rozwali głowę?
Mhm. Dobre to było, nie?
No. Tak będzie wyglądała głowa Najmana.
Ale jak nogę
Płach! Nic się nie stało, nagle płach. <laughs> Pół arbuza nie było.
to było piękne. A jak worek treningowy nawalał?
E, nie, nie widziałem.
Taki filmik. Półobroty jakieś, kur.
<laughs>
Salta, nie salta. To było... To trzeba przyznać, że jakąś technikę ma, nie?
A w ogóle, no. Mm, a w ogóle tam się wszyscy zaskoczyli, bo tak myśleli, że e, hardkorowy koksu, e, taki wiesz, ociężały, bo tak e, no w ogóle, że, że on tylko wiesz, pakuje i nic więcej, a tutaj jak zobaczyli ten filmik, to od razu komentarze, o, to mnie zaskoczył, o. Jak zobaczyli z tym arbuzem.
No bo widać, że koleś ma jakąś tam technikę, nie tylko mięśnie, nie?
No i ma dystans do siebie.
To przede wszystkim.
No. A ostatnio czytałem taką akcję, zaczęli się tam już wyzywać od pedałów.
Jak... No, to już się nudno robi.
O. A potem po walce będą wielcy przyjaciele.
No, norma.
Kurde, ale to była akcja, tylko że sp- trochę spieprzone. Pedro Mendes. Będę musiał później rozdzielczość zmienić, jak będziemy kolejne odcinki nagrywać.
Mhm. A teraz będziesz musiał przekonwertować do tej zwykłej H D czy w Full H D?
Tak, tak. Nie, Full H D, wiesz, kurde, przecież nie wiem, dwa albo trzy giga bym y, ten, by odcinek zajmował.
A wiesz, tak jak jest od razu w tym tysiąc dwieście osiemdziesiąt na siedemset dwadzieścia, tak?
Yy, no, tak.
No to tylko przekonwertujesz, nie musisz nic zmieniać, nie?
No, dokładnie, a tutaj... I tak zawsze te materiały, wiesz, te na przykład Full H D to i tak więcej za-, w Fraps, w, we Frapsie więcej zajmuje niż te H D.
To jest prawda.
No. Ja zaraz patrzę, a tu pewnie <laughs> cały dysk pójdzie na nagranie FIFA Full H D.
Jeden terabajt.
No dokładnie. <laughs> Tak na styk się zmieści.
Ja ostatnio grałem w Dooma i na jednym z dysk- i na jednym z dysków miałem sześćset sześćdziesiąt sześć mega.
No, trójkę, no. Aha, super.
Ciekawe. Pięknie. Tak, uuu, fajnie, fajnie.
A, a co ci wzięło na Dooma? Bo powiem ci, ja też chciałem nagrywać, ale jeszcze nie teraz, bo ponieważ teraz jeszcze nie będę go nagrywał, bo nie chcę, żeby był taki przesyt, że mm, widzowie Chavena będą na przykład w, u niego oglądać i u mnie, nie? I to się po prostu będzie nudziło, nie? Bo powiedzą, po co mam oglądać u, u Jaggeda, jak mogę u Chavena, albo odwrotnie na przykład.
A tak jakoś, wiesz...
Wolę, wiesz, jakiś ten czas, żeby ten czas trochę przeminął i może wtedy, bo teraz to trochę tak...
Mhm.
No. A ciebie co wzięło na Dooma?
A tak jakoś chciałem sobie stare czasy przypomnieć. Zainstalowałem sobie jedynkę. Wrzuciłem, czy zainstalowałem, tam nie ma co instalować, nie?
Mhm. <laughs> No dokładnie.
I... Ale coś miałem jakieś problemy, nie chciałem mi za bardzo śmigać.
Kurde no.
To sobie postanowiłem trójkę, powiedzmy tak, zakupić.
Mm?
Jakieś trzy godziny się kupywała.
Aha. Spoko. A najlepsze to jest to, że wersja alfa Dooma, która tam Chaven mówi, że niby to demo, tylko że to nie było demo, tylko wersja alfa, którą ja kiedyś dorwałem i grałem na swoim komputerze, który miałem kiedyś z GeForce'em trójką. Kurde, mi szczena opadła i się zdziwiłem, że to płynnie chodziło, kurde, jak to wyglądało.
Dobra optymalizacja przede wszystkim.
No i ten. E, no to faktycznie Doom, Doom ta e, wersja alfy była... Kurde, no, nie mogę się skupić. E, Doom Alpha była dużo, dużo jakoś taka fajniejsza, w, w ogóle te akcje i tak tego. Trochę szkoda, że w wersji finalnej nie zrobili tak jak w wersji Alpha, a poza tym najśmieszniejsze, że wersja Alpha zajmowała coś mm, trzy giga, a pełna wersja Dooma trzy półtora giga zajmuje.
No. Piękna akcja.
Aha.
Kurde, muszę się jakoś trochę skupić bardziej, bo po dupie dostaję.
Gdzieś screeny z Rage'a? Jest co?
Z Duma cztery tak.
No i dlatego powiedziałem z Rage'a, bo to tak rage'owato wygląda.
No. Nie wiem, mi się wydaje, że to, że to dupa wyjdzie.
Pomyliłem się. No ja tak samo. To takie połączenie według mnie takiego Rage'a, Stalkera.
No, no. Przecież tam kurde w ogóle, nie, ja tam nic z Duma nie czuję, nic. Po tych screenach.
Nie. Jezus ma...
Ja nie mogę, no proszę cię.
Chrystusie, to, to będzie hit, to będzie hit. I to jest Pepe, to jest obrońca. Ale to piękne. W ogóle jak to wpadło?
Nie wiem, muszę zobaczyć.
Ślicznie, ten bramkarz to ustawił się na trzydziestym metrze i będzie tańczył.
Kurde, no daj spokój, pierwsza połowa pięć zero. Coś ta Australia jakaś zaspana na święta.
No, tłumacz się.
<laughs>
Now it's Thiago. Excellent play between the two of them. Gone in strongly, and the defending is good.
Chociaż żebym chociaż jednego honorowego strzelił, bo kurde będzie kicha jak nie strzelę. Będzie... No, myślałem, że już faul.
Ja też. Oho.
Oho. Kurde, no.
Bramkarz, kurwa, wyskakuje na dwudziesty metr.
Aj, za mocno.
Ty kurwa, z powrotem ten swój rzuty rożne, zawijanie takie. Ale żem podał zajebiście.
Kurde, no.
Zjebał, potem naprawił.
<laughs> Nie, kurde, nie. Ja!
Pięknie. Halo?
Halo? No dosłownie tam zabrakło sekundy, żeby tą piłkę wybić.
Idziemy kurwa na rekord chyba.
Mówisz? Czekaj, rekord jaki właśnie był?
Nie wiem, z dwanaście jeden? Czy z dwanaście dwa?
Nie wiem, trzeba zobaczyć odcinki. <laughs>
To wtedy nie pamiętam. F C Porto chyba grałem.
O.
Nie pamiętam. Dawno to już było. Dawno Fify nie było.
Oj, dawno, dawno. Kurde, nikogo tam nie było, no.
Nie, dobre, dobre. No kurwa, no co ty?
No już. Kurde.
Ile ty masz lat? A jak zobaczyłem ten filmik, koniec, nie?
Aha.
Co jest?
<laughs>
Już, a jeszcze ten usunie konto.
Koniec. A, tutaj taki.
W zeszłym roku też to zrobiłem. No kurde mać!
To jest, nie? Ronaldo strzela jak chce. Jeszcze bramkarzem ci jebnę może.
Too much. I really think it's out of order.
<laughs> Żartuję sobie, kurwa, ale ładnie zawinął.
E, coś muszę zmienić, kurde, w taktyce, bo...
Drużynę może.
Co?
Drużynę może.
No to też.
Faul chyba? Nie.
Nie.
Idzie Pedro.
Muszę zmienić ala taktik. Kurde, ja dzisiaj oglądałem tego. Cejrowskiego, nie?
No Jezus.
Zdro... Ale co, nie lubisz go?
Przestań.
No kurde, wiesz jak ja się śmiałem? Jak tam pokazywał o drodze krzyżowej i prezentował, ja nie mogę. Kurde, nie tak.
No próbuj, próbuj.
No próbuję, próbuję.
Zda- jeszcze dalej strzelę.
Honorowego na pewno strzelę, nie ma opcji, żeby nie. Dwie minuty. Kurde, chciałem ślizg zrobić. Dupa, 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 dupa. Kurde no!
<laughs> Bramkarz nawet nie wiedział, co się dzieje. On nie wie, na jakim meczu jest chyba.
No chyba nie wiem. <laughs> Tup, tup, tup. Kurde no. No, bry, brylion, brylion.
A, o, patrz.
No, złapał.
Jednak...
Juhu! <laughs> No kurde no.
A tu już gol by był na pewno, nie?
No na pewno. <laughs>
A ty zadowoleni? Też by był.
Coś, coś muszę zmienić.
osiem.
Ach, zarządzanie drużyną.
Ja tam nic nie zmieniam, bo jak na razie moja drużyna sobie jakoś radzi.
No, jakoś tak. Tu zmienię. Hmm. Co tu mogę zmienić? Zaryzykuję i zmienię bramkarza. Jed, jednym punkcik.
Nie ma co ryzykować przy osiem zero.
Ale jednym tym, jednym punktem się tylko różni, wiesz?
To stary, to on już będzie... Nie wiem, wyciągnął.
Oczywiście tamten bramkarz był lepszy o jeden punkt, ale dobra.
Nieważne, nieważne.
No nie, wiesz, wo wolę, wolę zobaczyć, bo tamten stał jak słup soli.
Wiesz, gorszej sytuacji nie będziesz miał. No przy niektórych bramkach, jeszcze tą, co Pepe wcisnął z trzydziestu metrów, to... Patrz, nowy bramkarz i już.
Kur...
<laughs> Tak blisko.
Ja... Przecież to powinien być gol jak nic, no proszę cię.
Don't miss another one, son.
Eventually they'll go in.
O, jeszcze kontuzja.
No, super.
Się tam cieszę, nie?
<laughs> O, ty tak.
Co jest? Jakoś zaspani są.
<laughs> Murzyn i kartka, no. Nie?
No, ja mam opcję kup sędziego, nie?
Kurde, no co jest? No nie, no zapomniałem, no.
Opcja limitowana FIFA.
No po co kupowałem oryginał?
<laughs> Na torrentach są takie, nie?
<laughs> No właśnie.
O, ale piękna piłka. Zdążę? Zdążę.
Ach, kurde, no.
Pięknie, ciesz się, bo to twoja piętnasta bramka w tym meczu.
<laughs> piętnasta B.
Cieszył, cieszy się, jakby to była, nie wiem, bramka dająca zwycięstwo.
Aha.
Nie lubię, jak ktoś tak idzie na bramkę, zaczyna. Z połowy i od razu szarża na bramkę, bo nie wiem nigdy, jak zatrzymać.
Aha.
Dobra.
No musiałem jakoś, nie? Lepiej tak niż, niż do tyłu.
Do bramkarza.
<laughs> O kurde. Nie.
Zjeb...
Mm. O, złapał.
Przyjął to jakoś plecami chyba.
Pierwsza akcja bramkarza i złapał. Nie licząc tamtej oczywiście.
<laughs>
<laughs> Kurde no. Charyzma.
Ma pięćdziesiąt procent skuteczności jak na razie.
No.
Dobre.
Aha.
Ej, no ładnie.
Can't remember the last time I saw him give the ball away as much as this.
No co jest, kurde, patrzę gdzie pod...
Myślałem, że myślałem, że fa faul. Faul.
Shit.
Kurde, nie tak.
Podań mamy.
No, taka troszkę klepanka wychodzi.
Toka, toka. Gdzie podajesz?
Przed ciebie.
<laughs> I byle dalej od swojej bramki, nie?
<laughs> Aha.
Strategia polskiej reprezentacji.
No, zobaczymy. Już za dwa miesiące, kurde.
Przestań, już się obkupiłem.
Biletami, tak?
Przestań, nie będę kasy marnował na to.
No.
Obkupiłem się nowym telewizorem.
A.
I kupiłem sobie taki fajny kask. Tego browca tam.
Wiem, wiem, z na piwa. <laughs>
I takie te rurki są, nie?
No, no. Ale różowy?
Niebieski.
<laughs> Różowy. Z takimi piórkami.
Tak. To... <laughs> I serduszko ma. I w serduszku jest zdjęcie Justina Biebera.
<laughs> Aha.
Ja go lowciam.
<laughs> Aha.
Kto go nie lowcia?
Widziałem te zdjęcia takie, kurde, co umieścili, że jak tam Justin Bieber niby pozuje tam do zdjęcia, jak się bije z kolesiami, nie? Starszymi.
Ja też.
Widziałeś to?
O, dobre.
<laughs> Jakie, ale tam jakie to obrzydliwe było, daj spokój.
Bekę z tego miałem za mocno. Kurde.
No.
The target that he was aiming for.
I, i pytanie tam na tym, na tym portalu, nie będę reklamował.
No, that's wide, but the ball's way wide. Possession, and they haven't got it anymore.
I pytanie tam było. Czy sexy? <laughs> Coś ty zrobiłeś?
No piłkę. Piłkę zgubił, no co.
Very easy on the eye there. Nice clean save.
Za to Ronaldo poprawił.
Ale patrz, jaki dobry ten bramkarz mój jest teraz,
Long or short from the
A
faktycznie.
corner.
na broni, nie?
Dobrze zmieniłem. No, broń, a tamten by się patrzył.
Tuż to by była.
In comes the corner,
Patrz.
O, widzę, no.
and he's going for it.
Już nawet nie mam komu podać, kurde.
Well, the team is not getting much help from the supporters.
No.
In fact, they're being hindered by it now, and that support is dwindling. It's boos and jeers and whistles. I think when you're playing badly, you know, the
Kurde, no nie tak.
Prosto w bramkarza.
one thing you want is help from the crowd.
<laughs>
They're not getting that today. They are right
Ej, on wraca dopiero.
Kurde, nie tak, ty ciołku.
Here's Pedro Mendes.
Czołek.
Kurwa rzecz.
Here's Cristiano Ronaldo.
Kurde, czyżbym nie trafił chociaż tego honorowego?
Masz jeszcze prawie
No jeszcze trochę mam, ale wiesz.
pół godziny w tej Fifie niby, nie?
Now a chance to whip it into the middle.
Puść.
Build-up breaks down. Good defending.
Ach. Dupa cycki.
Dupa, cycki. Oj.
Something we like to see more of, Andy. The advantage rule applied.
Kurde, że nie przyleciało to.
Yeah, I don't think we're the best in this country at applying the advantage rule, but he did a good job of it there.
Co jest do jasnej, kurwa.
Do jasnej anielki.
Uh, intercepted pass rather sums up his game today.
Jak tam jajka? Pomalowane?
Wasting any time, purposeful passing here.
Pomalowane, poświęcone,
Tak plum, zanurzone w farbie.
He's taken him on and he's beaten him.
wygolone, znaczy ten.
Wygolone, kurwa.
Defending.
Ja tego nie powiedziałem.
To jak nie? Już tam wygolone.
I
No. <laughs>
wszystko tam wypielęgnowane, wiesz.
That's a great slide tackle. No joy for the defender.
Już na, nabłyszczace, nabłyszczaczem.
Here we've got a free kick given by the referee.
No, tym szlifierką przejeździłem kilka razy.
O.
And a yellow card for the key man here.
Patrz, pierwsza kartka, no nie mogło się obyć by, bez karciochów, no.
I'm just looking down this, at the touchline.
Przecież...
Manager's on there saying just calm down.
A poprzeczka też była.
He
No była, była, no standard.
Niepisane zasady, nie?
That's a great interception.
Aha.
Ten pan zaraz czerwoną zobacz, nie.
Kurde, żeś zrobiłem.
And he passes back to the keeper.
No spróbuj strzelić.
Goalkeeper, what's he doing here?
Nie ma szans, za dużo was tutaj.
Decided to play as an outfield player.
O kurwa.
Thiago.
Tiogo. Za dużo was tutaj. Kurde, no.
Play to get away from his man. This might be a chance.
Pięknie. I ten pan czerwoną zobacz. A, jednak nie.
Ha. O, kurde.
Nie trafił. Kurde, co jest? Ty, rozkręciłeś się.
<laughs> Walczę o te...
No doubts from the referee.
O.
Proszę cię, no symul totalny, no.
Free kick.
<laughs>
Noga, otwarte złamanie piszczeli, ale symul.
So the keeper
Możesz.
Aj, troszeczkę za lekko.
can it up.
Za lekko, jak to mówią ludzie obyci.
No, lekutko, kurde.
Marvellous tackle.
Poszłem.
Pedro Mendes.
O Jezu, no proszę cię.
A.
<laughs> Śmieszne, kurwa.
U, kur...
To chyba już przestało być śmieszne.
Co?
Jak ludzie mówią, poszłem.
No to jest nerwiające niż śmieszne. Teraz wszyscy się uczą poprawnej polszczyzny.
Kurwa.
<laughs> No nie no. I zaraz gol pewnie. Albo i nie. Kurde.
Zjebałem.
Kurde moje pole.
Co jest z tym bramkarzem?
No widzisz?
Ten puszczał bramki z trzydziestu metrów, a ten z szesnastu nie daje rady.
<laughs> Kurde, żałuję, że go wcześniej nie zamieniłem.
No, bo to taki wynik na pewno.
By było z dwa zero.
No albo nic.
Nie. By było, bo tam wychodziłem bramkarzem, to także gol by był. O cholera.
Kurwa mać.
Murwa kać.
No shit, no.
Myślałem, że gol. Tak leciało.
Dupa cycki.
Dupacycki będą, jak nie strzelę honorowego gola.
Everybody pomarańcz.
Wszyscy patrzą, co ja tańczę.
Pa-
Patrzą.
Spaczyłeś mi psychikę.
Ta, mięsny jeż, nie?
Przestań.
No.
Nawet nie zaczynaj tego.
<laughs> Daj spokój, jak ja to usłyszałem. Ja tak patrzę na kanale, e, ktoś mi pod odcinkiem pisze, mięsny jeż, a ja what the fuck?
No ty nie wiedziałeś, bo to widziałem ten komentarz jeszcze.
O. Ja nie wiedziałem, o co chodzi. Ale jak ja powiem ci szczerze, jak ja widzę tego mięsnego jeża, to mnie na żygi bierze, po prostu mnie obrzydza to.
Jak to w ogóle... O, o.
Fuj, no parówy zawinięte w szynkę. Uuu. Ups.
Pięknie.
Nic nie ma, panie sędzio. Pan sędzia przekupiony.
Ktoś mi truje na gadu. Pięknie.
Wow!
Jebno. Jasne, twój obrońca wyskakuje jak bramkarz, jak widzi bramkarza, nie? Który skacze do piłki.
<laughs>
Shit.
Dobra, akcja na honorowego gola.
Mhm. Jak tak szybko się zaczęła, jak skończyła.
<laughs>
Znaczy, nie, nie, ale... O, faul? Pięknie. Nie wiem, mocno.
Gdzie tam był faul?
Chyba za mocno.
O.
Everybody.
Pomarańcze.
Donald mówi, a ja tańczę.
Donald Tusk.
Donald Tusk powinien, kurde, pracować na czterobrygadowej zmianie za tysiąc dwieście złotych do sześćdziesiątego siódmego roku życia.
Piękne to jest. I to jest y, podsumowanie dzisiejszego odcinka.
No, dokładnie. Kurde, si-, siedzi, siedzi sobie za stołkiem, udaje, że coś robi, kurde, dwadzieścia tysięcy, jak nie więcej.
Pody, znaczy nie, po dyszce mają normalnie, a nie wiem ile premier ma.
Przecież oni jeszcze mają jakieś tam dodatki, jakieś tam... A.
Trzeba zacząć żyć, nie?
No.
Ej, no nie strzelę bramki.
No nie strzelisz, ja też nie strzelę, niestety. No bo zmieniłem bramkarza, mówię ci.
Po co to robiłeś? Tak było z szesnaście już.
Z dwadzieścia? Nie bądź taki skromny.
Zmień jeszcze tych, nie? Napastników.
<laughs> Tam nie było w sumie kogo zmieniać. Nic by to nie pomogło, chociaż...
Faul. Kurwa, i chyba jeszcze kartka. Jak nie żółta?
O.
Żółta. Ricardo Carvalho chyba. Tak.
Dobra.
Shit, shit, shit.
Hmm.
Ustaw się na linii.
Aj, za mocno, dupa jasna. Za, za mocno nacisnąłem spację.
Pięknie. Nie, spoko, nic się nie stało.
Oho.
<laughs>
<laughs> Kurde, spieprzyłem. Możliwe, że jedyną okazję.
Oho, i już się nagrał ten gentleman.
Oho. Będzie lało.
Aha.
Ajajaj, nie tak.
Almost. Pięknie.
Mhm. Oj.
Turka.
Cristiano.
Mhm. Za chuja Wacława.
Hmm. Kurde no. O, pięć minut doliczyli.
Porąbało mu się coś.
Komu?
Sędziemu.
<laughs> No, przecież nie było takich tych.
Nie było przerw.
No.
Przerwy w, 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 albo ciechami po bramkach.
Z faulów. <laughs> Teraz.
No bo teraz było trochę tych faulów.
O.
O nie.
Kurde no!
Była najlepsza okazja w tym meczu.
No, dokładnie. <laughs> A masz dobrego bramkarza, no co chcesz? Co pan chcesz?
Dajesz, dajesz.
Nic nie dajesz. <laughs>
Kurwa mać. Shit. A chodź tu, kurwa.
Graj! <laughs>
<laughs> Ale na, taki napalony leciał mój. <laughs>
I nie na piłkę. Au. Spodobał mu się mój bramkarz.
O, dziwisz się?
Portugalska uroda.
<laughs> No właśnie. Kurde, nie strzeliłem!
Nie, no nie, wiesz, ogólnie dobry mecz, nie?
Uff, no dobry dla ciebie, dobry. Dla kogo dobry, dla tego dobry.
O, tak, nic się nie stało, nic się nie stało.
Już widzę, już widzę komentarze.
Następny
Yy, Jagot, nie umiesz grać.
<laughs>
<laughs> Jagot dostał po dupie.
Jak te bramki wpadały, przecież to takie fartowne się.
Albo, albo komentarz, gdyby Jagot zmienił od razu bramkarza, nie byłoby takiego <laughs> wyniku.
No a wiesz, ty jesteś wyrocznią i <laughs> powinieneś zmienić bramkarza wcześniej, nie?
<laughs>
Pepe.
No dokładnie. Przecież on tylko jedną bramkę puścił, te, jak ja tam wyszedłem.
No ale jaką?
O, dobra, żegnają się z wami Kopytko.
I mister Żagiet.
No, cześć.
Ciał.